Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Pani Minister. Przejawia się tutaj wątek kosztów rzędu 100 miliardów złotych. Pani minister, pytanie bardzo proste. Z jakich środków będzie finansowana ta inwestycja? Czy aby to będą środki własne, czy będą to środki uzyskane w międzynarodowych instytucjach finansowych, no, które jednak obciążą nas na wiele, wiele lat? I myślę, że to jest pytanie zasadnicze. Przy tej okazji warto jest powtórzyć to, co już mój kolega klubowy powiedział, pan poseł Rojek, odnośnie konsultacji społecznych. No niestety wadą tej koalicji, tego rządu jest to, że rząd lepiej wie, jak społeczeństwo w wielu kwestiach, lepsze decyzje podejmuje. Jednak warto by spytać w tak kluczowej sprawie dla polskiego narodu o zdanie właśnie mieszkańców Polski, Polaków. Natomiast mam jeszcze takie pytanie kolejne. Pani minister, czy rząd polski już w ogóle zaniechał myśli o poszukiwaniu i eksploatacji złóż gazu łupkowego? To jest ogromne bogactwo, które z pewnością jest, tylko poprzez różne dziwne zjawiska występujące w określonym ostatnim czasie jakoś tak nie mówi się o tym. I rzecz polega na tym, że w Polsce budowane są bloki energetyczne zasilane gazem. Koszt budowy takiego bloku 840 megawatów to jest wydatek rzędu 3 miliardów złotych. Przecież za te pieniądze można wybudować dziesiątki takich bloków energetycznych. Dlaczego rząd nie kładzie, że tak powiem, szczególnego akcentu na wykorzystanie tych potencjalnych, ogromnych złóż gazu z łupków? Myślę, że to jest ten kierunek, którego oczekujemy wszyscy, bo to jest bezpieczny kierunek. Dziękuję bardzo.